Był to sierpniowy wieczór, idealny na wyprawę do lasu. Udaliśmy się nad zarośniętą kampinoską rzeczkę, w której kilkukrotnie widywaliśmy bobry. W drodze do niej spotkaliśmy dwie sarny, które z niepokojem wpatrywały się w okolice rzeczki. Jednak nikogo ani niczego dla saren groźnego nie było tam widać, więc ruszyliśmy dalej. Szliśmy bezszelestnie i nic nie zagłuszało wieczornej ciszy. Wtem zza krzaków rozległ się cichy chlupot. Coś przemierzało rzeczkę. Wyciągnęliśmy aparat i zaczęliśmy powoli zbliżać się do źródła dźwięków. Gdy byliśmy ostatecznie blisko, nachyliliśmy się nad rzeczką i wtedy tuż przed nami z rumorem zerwał się gigantyczny łoś. Odbiegł na polanę, aby na jej krańcu stanąć i się nam przyjrzeć. Gdy moje serce się uspokoiło, zrobiłem kilka nieostrych zdjęć, które właśnie widzicie. Lecz nawet one nie oddają w pełni wspaniałości tego byka. Był ogromny, chyba najokazalszy, jakiego widziałem. Gdy zdążyliśmy nacieszyć nim oczy, odszedł majestatycznie. Jednak po chwili wrócił i znowu zaczął się nam przyglądać. Długo się w nas wpatrywał, aż poczuliśmy się nieswojo. Gdy wreszcie odszedł, odetchnęliśmy z ulgą. Ta zeszłoroczna obserwacja należy do najniezwyklejszych w moim życiu. No i przy okazji wyjaśnił się niepokój saren, który był wywołany obecnością łosia.